Cześć, z tej strony Mikołaj. Tym razem witam się z Wami z Częstochowy. Konkretnie jestem przed fabryką rowerów, która obchodzi swoje 10. urodziny. No i z tej okazji odbywa się dzisiaj wielka impreza. Natomiast my przyjechaliśmy nieco wcześniej. Wejdziemy sobie teraz do środka, sprawdzimy, co nowego w fabryce, co zmieniło się w trakcie tych 10 lat, co słychać w ekipie, jakie nastroje. Także nie przedłużam, zapraszam do środka. Wyjątkowe jest to, że tuż za progiem wcale nie trafiamy do sklepu rowerowego, ale po prostu do miejsca, w którym fajnie się czujemy. Jest tutaj ekspozycja historycznych rowerów, koszulki kolarskie z autografami największych mistrzów, pub połączony z kawiarnią, kręgielnia, bilard, miejsce, gdzie można po prostu fajnie spędzić czas w dobrej atmosferze. Zresztą jestem tutaj już czwarty albo piąty raz i zawsze też się tutaj fajnie czuję. I to właśnie jest ciekawe, że fabryka to nie tylko sklep, serwis, fizjoterapia, fitting, ale przede wszystkim miejsce, gdzie możesz dobrze spędzić czas. Jesteśmy już w sercu fabryki rowerów, czyli w sklepie, który ma ogromną, przepiękną ekspozycję towaru. Tutaj każdy pasjonat kolarstwa znajdzie coś dla siebie, a to wszystko jest naprawdę ładnie zapodane i pokazane. Ja osobiście czuję się tutaj bardzo dobrze. Do tego przepasny, nowoczesny serwis i oczywiście bike fitting. A teraz słuchajcie, koniec mojej gadki. Idziemy poszukać członków zespołu, którzy pracują w fabryce od samego początku. Mariusz, można powiedzieć, że jesteś jednym z dinozaurów fabryki rowerów, bo pracujesz w sklepie od samego początku i byłeś jednym z trzech pierwszych osób, które jakby tworzyły fabrykę.
<laughs> Można, tak, dokładnie. 10 lat, tak. Tak jest. Przede mną jeszcze był Czarek. Był Wojtek, Czarek i ja.
No i ja powiem tak, ja miałem okazję być w tym pierwszym sklepie na ulicy Łódzkiej, który był takim no właściwie małym, zwykłym sklepem, oczywiście z fajnym towarem, z fajnym wystrojem, zresztą o tym mówiłem wcześniej naszym widzom na wstępie, ale mi się podobało to, że u Was była fajna atmosfera.
Dokładnie, no.
Był klimat, który naprawdę zachęcał, żeby tam przyjechać i powiem szczerze, mijają lata, a ten klimat mimo no, przestrzeni niemalże marketowej nadal jest w powietrzu. Czuć, że tutaj się po prostu chce być, tu jest fajna ekipa, to są fajni ludzie. Jak Wy to robicie, że właśnie przy takim zespole teraz dużym jesteście w stanie to utrzymać?
Ten klimat tutaj tworzą ludzie, tak, którzy tutaj są. Każda osoba, która do nas dochodzi, do teamu, tak naprawdę od nas przejmuje, tak? Dużo tej energii, którą my tutaj spożywamy. Dalej czuć po prostu tą atmosferę. Klienci dalej ją czują, nie?
No bez wątpienia, ja mówię sam, jak tu przyjeżdżam, jestem tutaj kilka razy na przestrzeni kilku lat tak naprawdę i też czuję to w powietrzu, a żeby tak widzom pokazać tą skalę zmian, to powiedz proszę na początku, powierzchnia pierwszego sklepu i powierzchnia tego sklepu dzisiaj i ilość pracowników kiedyś i teraz.
No.
Na początku 100-120 metrów sklep 3 pracowników. W tym momencie ponad 6000 metrów. Na samym sklepie około 30 osób, razem z pubem około 60.
Wow, no to ja się boję, co będzie za kolejne 10 lat.
No jest, no. Oj, może już starczy. <laughs> Dzięki śliczne.
Życzę spokoju w takim razie w pracy. Lecimy dalej.
<laughs> Powodzenia.
Czas na serwis, a jak serwis to Romek. Romek, nie wiem, czy ty wiesz, ale nasze filmy na YouTubie poradnikowe, serwis tylnej przerzutki na kanale Bike World mamy 150 tysięcy odtworzeń, 30 tysięcy odtworzeń filmu o serwisie sprzęgla.
To dużo czy mało?
Moim zdaniem to są dobre wyniki, ale przede wszystkim chciałem powiedzieć tylko tyle, że widzowie już Cię po prostu kojarzą i dlatego fajnie, że teraz jesteś z nami znowu. Pytanie, nie byłem w fabryce z półtora roku. Co się zmieniło w tym czasie na serwisie? No bo oczywiście nadal jest to ta sama powierzchnia, te same stojaki serwisowe, ale widzę tutaj sporo nowych twarzy, no na pewno są jakieś zmiany.
No zmiany na pewno tak. Staramy się cały czas rozwijać, generalnie trzymać wysoki poziom serwisu, być ze wszystkimi nowościami na bieżąco. Dzięki temu też możemy pochwalić się tym, że przychodzą do nas nowi pracownicy, których musimy przeszkolić mimo wszystko. Także cały czas się dzieje. Idziemy pełną parą w sezonie, naprawdę jest się ciężko do nas wbić, ale staramy się zawsze gdzieś tam jeszcze coś dla klientów zrobić, nie?
To jeszcze jedno pytanie ode mnie, bo zawsze mnie to interesuje. Jak wy do tego podchodzicie jako mechanicy? Bo ja jak patrzę na nowoczesne rowery, mega zintegrowane, wszystko pochowane i tak dalej, są piękne, ale w serwisie coraz bardziej skomplikowane. Dla Was jak to wygląda od strony pracy przy tych rowerach na co dzień?
Pracuje się bardzo przyjemnie. Fajnie przy takich nowościach popracować, nie ma takiej monotonii. Także no, generalnie nie nudzimy się, tak?
Lubicie wyzwania.
Lubimy wyzwania, tak, jak najbardziej.
No i fajnie, dzięki.
No, dzięki.
Wojtek, 10 lat i dla mnie mega przeskok między tą pierwszą siedzibą na Łódzkiej, to był taki zwykły sklep rowerowy tak naprawdę, no, w ładnym miejscu, fajny, ale nadzwyczajny. No a dzisiaj no, to jest ogromny biznes tak naprawdę i nie bójmy się tego słowa powiedzieć, no to jest twój wielki sukces. Jak ty to odbierasz? Czy w ogóle wyobrażałeś sobie wtedy, że dojdziesz do takiego miejsca, w jakim teraz jesteś, z fabryką?
Nie. Ja to zawsze podkreślam na każdym kroku, że fabrykę rowerów budują ludzie, czyli nasi wspaniali pracownicy i nasi wspaniali klienci. Jeżeli ja bym coś takiego otworzył 10 lat temu, to bym tego nie utrzymał nawet przez, nie wiem, pół roku. Więc no, rozwój fabryki był tak naprawdę stopniowo, on był dynamiczny, jest dynamiczny z roku na rok, natomiast to klienci budują. Z roku na rok potrzebowaliśmy większy serwis, z roku na rok potrzebowaliśmy większy bike fitting, gabinety fizjoterapii, większą powierzchnię z ekspozycją, także to klienci na nas, że tak powiem, wymusili.
No ten rozwój był taki bardzo dynamiczny, bo ja pamiętam przejście z Łódzkiej, która też się powiększała. Najpierw ten sklep pierwszy się powiększał, prawda? Miał chyba dwie rozbudowy.
Tak, było 113 metrów, później doszło tam około 54, później kolejne 37.
Później się przenieśliśmy do zupełnie nowego budynku, do tak zwanej stodoły, bo był tak robiony na zasadzie pierwszej fabryki Treka w Wisconsin.
No i właśnie wtedy, to mi się wydawało, jak tam byłem z kamerą, byliśmy właśnie robić materiał, który jest dalej na YouTubie, można go sobie zobaczyć, no to wtedy mi się wydawało, wow, jaki piękny, nowoczesny sklep, zresztą jaki duży w porównaniu do tego poprzedniego i dosłownie chwila minęła i już kolejne przejście do tego miejsca, w którym jesteśmy dzisiaj, także to jest chyba taki moment zwrotu tak naprawdę w tej całym rozwoju, tak mi się wydaje, jak to obserwuję z boku.
Tam byliśmy 2 lata, ale tam nas zabiła logistyka, bo mieliśmy zewnętrzny magazyn, zewnętrzne biuro, 2 osoby na home office, firmy zewnętrzne i ja za wszelką cenę chciałem to wszystko mieć w jednym miejscu.
No to chyba się udało, bo jak tak patrzę na social media twoje, to codziennie widzę, jak Wojtek wyrusza na rower i nagrywa: hej, co u was słychać?
Co robicie?
Miłego dnia, coś takiego, <laughs> o, co robicie? Jak ktoś patrzy tylko na social media, myślę, kurde, co za gość, nienawidzę go, on ciągle jeździ na rowerze, zresztą wyglądasz dobrze, schudłeś, jest forma chyba, co?
Moja żona mówi, nie wrzucaj tego, bo cię ludzie znienawidzą. Natomiast w social mediach pokazuję to, co chcę, żeby ludzie widzieli, a tak naprawdę nikt nie wie, jaka ciężka praca stoi za tym biznesem.
No właśnie tak chciałem powiedzieć, bo jak się spotykamy czasami przy okazji różnych imprez, to jak byłem na otwarciu, no chociażby tej siedziby czy teraz, to zawsze mówisz, że o, jesteś zabiegany rzeczywiście, no bo dopięcie takiej imprezy to jest masa roboty. Ale tak jak mówisz, jak ktoś patrzy tylko na social media i ulega temu złudzeniu, temu czarowi social media, to myśli sobie, kurde, Kluk nic nie robi, ciągle jeździ na rowerze i ma taki biznes, ale tak jak mówisz, to pokazujesz tylko te...
Ale niech tak zostanie.
<laughs>
Także ja nie pracuję, tylko jeżdżę na rowerze.
No dobra, ale tak, tu już byliśmy z kamerą, mamy już fajny materiał też z fabryki rowerów właśnie z otwarcia i potem taki reportaż, jak to wszystko sobie wyglądało. Myślę, że jak ktoś tego nie oglądał, słuchajcie, zachęcam Was, wchodźcie też w link, który jest w prawym górnym rogu Waszych monitorów, możecie sobie zobaczyć, jak to wyglądało przed 2 laty na przykład. A powiedz teraz, Wojtek, co się zmieniło od tego czasu przez te 2 lata i jakie plany w ogóle na przyszłość?
Przez 2 lata była roszada w markach niektórych. Pozmienialiśmy ekspozycję na sklepie. No wiadomo, z roku na rok się zmienia ekspozycja, zmienia się kolekcja. Tak jak teraz my jesteśmy już praktycznie w 100% zatowarowani kolekcją 2025, więc to też jest sukces logistyczny zarządzania magazynem, dostawami.
Mhm.
Nie mamy praktycznie starych rowerów z kolekcji, starych. Jest listopad 2024, a my mamy może 8 rowerów z kolekcji 2024. Wszystkie już są nowe. I większych zmian nie ma tutaj takich, których klient zauważy, że tak powiem, wchodząc być może.
No powiem Ci, ja zauważyłem od razu, jak szedłem, że doszło sporo rowerów na ekspozycji tych, bym powiedział, historycznych, nowe koszulki, nowa sala tutaj w pubie na górze, której nie było, także to ja jakby osobiście zobaczyłem na przestrzeni tego, nie wiem, roku czy półtora, kiedy mnie tu nie było. No i też widziałem plakat, że organizujecie wyjazdy kolarskie.
Tak, no jeżeli chodzi o pub, no to pub się mega rozwija i to zrobiliśmy bardzo fajny pub sportowy w Częstochowie, który jest powiązany z naszym miejscem, czyli tam jest kolarstwo, piłka nożna, siatkówka i żużel i inne dyscypliny znane w Częstochowie i lubiane przez ludzi. <laughs> Rowery to jest no, moja taka słaba strona, więc jak gdzieś znajduję jakiś fajny, historyczny rower, to go kupuję. Koszulki dostaję. W ramiarni teraz chyba jest ze 30 kolejnych do powieszenia na ścianie, chociaż za bardzo już miejsca brakuje.
Trzeba nową siedzibę w takim razie większą.
<laughs> Nie, już większej nie.
<laughs>
No i wyjazdy, tak, to na pewno jest taki kierunek, w który chcemy naszych klientów, wspaniałych klientów zabierać, pokazywać im świat. Oczywiście kochamy Polskę i trenujemy, jeździmy cały rok na rowerze, natomiast fajny taki wypad w okresie jesienno-zimowym do chociażby Hiszpanii, czy tak jak teraz będziemy organizować KD Peak by Fabryka Rowerów w marcu przyszłego roku. Ja się zakochałem w RPA. Pojechać tam, oderwać się od rzeczywistości, to też trzeba powiedzieć głośno, to nie są tak naprawdę drogie wyjazdy, bo mamy to fajnie pochytane. No i spędzamy czas z naszymi klientami, zwiedzamy nowe miejsca, jeździmy na rowerach, robimy to, co kochamy.
Cóż, w takim razie życzę powodzenia, żeby te wszystkie plany się zrealizowały. No i życzę Ci co najmniej tak samo owocnych 10 lat, chociaż może nie tak dynamicznych, żebyś miał nieco więcej czasu dla siebie i mniej stresu. Także Wojtek, dzięki wielkie.
Ja dziękuję, że jesteście z nami tak naprawdę od samego początku i za odwiedziny, i dzisiaj co życzę Tobie i sobie udanej zabawy.
No to lecimy się bawić. Powoli pojawiają się goście, ze mną jest Tomek Jaroński, można powiedzieć bank informacji o kolarstwie, więc panie Tomku, spośród pana ogromnego zbioru historii, jakaś jedna najciekawsza, która się panu kojarzy z fabryką rowerów.
Jeśli chodzi o skojarzenia z fabryką rowerów, to imponuje mi tutaj rozmach, taka jakby część muzealna, ale też nowoczesna, że to wszystko jest fajnie, fajnie połączone i jest tutaj bardzo fajna atmosfera. No człowiek tutaj czuje się nie jak w sklepie, nie jak w fabryce, wbrew nazwie, a chyba jak w jakimś muzeum, ale muzeum takim związanym z historią, ale także muzeum no, w pewnym sensie nowoczesności, jak się popatrzy na ten sprzęt, który tutaj można kupić.
No coś w tym jest faktycznie, jak się pije kawę, patrząc na rowery, które zresztą pan miał okazję komentować w trakcie wyścigu, bo są tam rowery Lance'a Armstronga, Darka Baranowskiego, Bauke Mollemy i tak dalej.
Tak, tak.
Jest to przyjemne, ja mam takie samo wrażenie. Bardzo dziękuję. Kolejny znakomity głos polskiego kolarstwa, czyli Adam Probosz, znany przede wszystkim z Eurosportu. Adamie, Jedno twoje skojarzenie z fabryką rowerów, takie, które ci się rzuca od razu w pamięć, że tak powiem.
Wiesz co, moje pierwsze skojarzenie to skojarzenie z Wojtkiem Klukiem, bo myśmy się spotkali jeszcze na długo, zanim on otworzył swój pierwszy sklep. On wtedy jeszcze pracował jako przedstawiciel handlowy. Pojawiał się na wyścigach i ja już wtedy miałem wrażenie, że to jest facet z wizją. I rzeczywiście on mnie o tym przekonał. On mnie o tym przekonał i dla mnie to skojarzenie pierwsze to jest atmosfera. To jest to, że ja za każdym razem, jak przejeżdżam przez Częstochowę, mam ochotę tu wpaść chociaż na chwilę. Nie po to, żeby kupić coś, tylko po to, żeby tu wejść, spotkać się z tymi ludźmi, przywitać się, poczuć tej atmosfery trochę, wypić jakąś kawę. I ja myślę, że to jest moje pierwsze skojarzenie z fabryką rowerów. To są właśnie ludzie i ta atmosfera, która tutaj jest.
No i to niewątpliwie czuć, jak się tu przyjeżdża.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Zgadzam się z tobą. Dziękuję. Ze mną jest Kamil Gradek, jeden z 5 Polaków w World Tourze. Kamil, jak tak obserwuję fabrykę rowerów na przestrzeni lat, też media społecznościowe, no to wiem, że Ciebie chyba z tą firmą łączy wiele. Często widzę Ciebie na treningu gdzieś z Wojtkiem, albo jak tu przyjeżdżasz robić jakieś serwisy. Opowiedz mi właśnie, jak to się zaczęła ta Twoja przygoda z fabryką i jakby jaki masz stosunek do tego miejsca?
Witam serdecznie. No, tak jak <laughs> już wspomniałeś, tak naprawdę z Wojtkiem znamy się, myślę, dobre z 15 lat. Pamiętam, nasza znajomość się zaczęła, że sprzedał mi buty MTB kiedyś tam, jak jeszcze pracował bodajże chyba w BDC. No i gdzieś się tam zaprzyjaźniliśmy i tak naprawdę no teraz bardziej niż związany tutaj z fabryką, to jestem z Wojtkiem, no przyjaźnimy się, trenujemy na co dzień, wyjeżdżamy na rower. Także no, Wojtek tu jedyną jest osobą z okolicy taką czasową, która wyjeżdża na rower w moich godzinach pracy, że tak powiem. Więc no, zaczynamy, znaczy czy jeździmy całe treningi, może nie całe treningi, ale gdzieś tam staramy się zawsze wyjeżdżać. Dla mnie to jest jakieś urozmaicenie, jak mogę sobie z kimś przejechać tam 2 godzinki i dalej dokręcić. No ale tak jak powiedziałeś, no, z Wojtkiem znamy się kupę lat już, tutaj bywam często, czy jakieś serwisy rowerów, czy takie rzeczy, no to jak najbardziej i tak naprawdę od 2 lat pomagam Wojtkowi też w treningach, także można powiedzieć, że jestem jego trenerem, <laughs> także tutaj jesteśmy na takiej też teraz innej trochę stopie, więc dużo mamy tego kontaktu i tutaj no, jestem na bieżąco, co się dzieje tutaj właśnie w fabryce.
Znaczy wiesz, ja Wojtkowi... No ale to słuchaj, zrobisz to właśnie teraz dobrą reklamę, dlatego że jak ja patrzę na Wojtka, to on w ciągu ostatnich lat bardzo schudł, widać, że forma się poprawiła, także Kamil, jak już skończysz karierę zawodnika, no to właśnie zrobiłeś sobie wejście do świata trenerskiego.
<laughs> Dokładnie, nie no teraz się widać, że się przykłada i sam jest przynajmniej jak na razie zmotywowany do tego, coraz więcej jeździ i wiadomo jak to w większości z mastersami trzeba go hamować, bo on z roweru by praktycznie nie schodził. Tak.
Tak.
Przemek Niemiec, ambasador Treka, którego w fabryce widzę już któryś raz. Zawsze jak tu jestem, Przemek, jesteś na miejscu. Powiedz mi, no właśnie, jako ambasadora Treka pewnie łączy cię wiele z fabryką, no bo Wojtek w końcu ma sklep, który handluje Trekiem. Opowiedz mi nieco więcej właśnie o twojej przygodzie, jak to się wszystko zaczęło tutaj z Trekiem i z fabryką.
Zaczęło się właśnie no, dzięki Wojtkowi Klukowi. Dzięki niemu zostałem ambasadorem Treka, bo po zakończeniu kariery właśnie w 2018 roku, gdzieś tam przy okazji jakiegoś spotkania z Wojtkiem, padło hasło z jego ust, czy bym nie chciał być ambasadorem Treka. Że być może jest taka możliwość, no i mówię, dlaczego nie? No i tak się to wszystko zaczęło. Wojtek mnie wkręcił w ten świat Treka. Na Treku nigdy nie jeździłem, także zawsze mi się te rowery podobały, zwłaszcza Madonka, którą na co dzień jeżdżę. Zawsze ten rower mi się podobał i no i tak właśnie to dzięki Wojtkowi trafiłem do Treka, do marki Trek, do fabryki. To już chyba trzeci sklep, który Wojtek ma, przez który się już przewijam. No i mówię, no często tutaj bywam właśnie przy okazji właśnie serwisu roweru, który teraz mam i gdzieś przy okazji, jak gdzieś też jestem, no to chętnie tutaj wpadam.
Przemek, karierę skończyłeś parę lat temu, ale miałem okazję w tym roku się osobiście przekonać na jednym z wyścigów gravelowych, że noga się u Ciebie nadal dalej zgadza. To powiedz na kolarskiej emeryturze, jak często wchodzisz na rower?
Znaczy staram się, jak to tylko możliwe, najczęściej ile się da. Ale mówię, no teraz też te dni są coraz krótsze, także staram się, na pewno przez weekendy jeżdżę zawsze, sobota, niedziela. Siadam na ten rower, jak jest pogoda, to nawet i po 100 km w jeden dzień, drugi można zrobić. Sprawia mi to frajdę jeszcze póki co i lubię na rowerze jeździć, także póki tak jest, to będę korzystał.
No to ostatnie pytanie, jako ambasadora Treka, gdzie Cię spotkamy w nadchodzącym 2025 roku?
Na pewno na Trek Days w czerwcu w Szczyrku, tak jak co roku, dwudniowa impreza, którą organizujemy już od ładnych kilku lat. Na pewno na jakimś wyścigu gravelowym, bo spodobało mi się to i na pewno na jakąś imprezę się zapiszę i chętnie wystartuję, a z wyścigów szosowych to nie wiem, czy w ogóle coś będzie.
No powiem Ci, z tymi gravelami coś jest, bo ja byłem wtedy drugi raz, to się widzieliśmy w Bolesławcu, mi się mega podobało, <laughs> także...
Ja pierwszy raz byłem w Jakuszycach, ile było, miesiąc wcześniej, na tej eliminacji, no i potem przyjechałem do Bolesławca i mega fajna impreza.
Tak. Mega zabawa. Do zobaczenia.
Dzięki.
Miłosz Kędracki, jedna z najbardziej znanych postaci polskiego dziennikarstwa rowerowego. Miłosz, przez całą swoją karierę byłeś w bardzo wielu miejscach na świecie i chciałbym, żebyś nam porównał, jak fabryka rowerów właśnie ma się na tle tego, co spotkamy w innych tego typu miejscach na całym globie.
No więc szczerze mówiąc, to się nie bardzo ma, ponieważ tak naprawdę ten rozmach, który tutaj Wojtek wprowadził, jest oszałamiający zupełnie. Byłem w kilku sklepach porównywalnej wielkości, głównie w Stanach. Teraz byłem w takim dużym sklepie w Nowym Jorku Speca i ten sklep był po prostu małą dziuplą w porównaniu do tego, co tutaj mamy. Bardzo podoba mi się ten koncept, że tak naprawdę to jest niby monobrandowy sklep, ale tak naprawdę to są takie duże targi. Człowiek, który tu przychodzi, Może się zapoznać z całą masą różnych marek i zobaczyć, jak to wygląda u różnych firm. Więc to jest bardzo ciekawe.
Czyli ta ekspozycja.
Ta ekspozycja podzielona na kilka sektorów, na kilka marek sprawia, że można się tutaj naprawdę rowerowo zaspokoić. Jeżeli ktoś jest rowerową blacharą, tak jak ja, no to faktycznie tutaj jest co oglądać, to nie jest tylko na 5 minut. Pomijam już, a w zasadzie nie pomijam, bo to jest według mnie szalenie istotne, to co jest przed wejściem do tego sklepu, czyli cała ta wystawa tych vintage'owych rowerów z przekroju no, wielu, wielu lat. Wiele z tych rowerów miałem okazję jeździć na nich, testować je i wzbudzają u mnie naprawdę takie dosyć mocne wrażenia. Nawet jest tutaj rower, który osobiście miałem w latach 90., który szalenie żałuję, że sprzedałem.
Poznaliśmy kilka ciekawych historii, jakie łączą te znane osoby z fabryką rowerów, ale uwierzcie mi, że wszystkie te osoby, które właśnie świętują na górze urodziny fabryki, mają swoją własną historię z tym miejscem. Z tym Was zostawiam, a fabryce życzę wszystkiego najlepszego i kolejne 10, jak nie 100 lat wspaniałej działalności. Dziękuję, trzymajcie się.